Sygnały jednoznacznie wskazują, że ten tydzień może być kolejnym tygodniem eskalacji zdarzeń na granicy polsko-białoruskiej. Ubiegłotygodniowa próba siłowego przekraczania w niele-, siłowego przekroczenia w nielegalnym miejscu polskiej granicy przez grupę kilku tysięcy migrantów doprowadziła do potężnego napięcia na granicy, do prób siłowego eskalowania konfliktu. I od tamtej pory kolejne sygnały dowodzą, że ten styl działania będzie kontynuowany. Bez względu na to, jak się sytuacja na granicy rozwinie, coraz wyraźniej widać, że granica między Polską a Białorusią staje się coraz mocniejszą granicą dzielącą Europę. Tak jak kiedyś mur berliński dzielił Europę Zachodnią od Europy Środkowo-Wschodniej, a symbolicznie blok kapitalistyczny od bloku socjalistycznego, tak teraz granica polsko-białoruska staje się coraz wyraźniejszą granicą między demokracjami, między wolnym światem a światem dyktatury, a światem reżimów, które prześladują swoich obywateli i nie wahają się przed wykorzystywaniem ludzi do realizowania swoich politycznych celów. I ten tydzień, można się spodziewać, będzie dalszym ciągiem tych zdarzeń. Po raz kolejny dowiedzie, jak, jak bardzo brutalne są te podziały we współczesnym świecie w trzeciej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku. Dlatego cieszą kolejne sygnały mówiące o tym, że Zachód potrafi się konsolidować wokół wspólnej sprawy, że coraz częściej i my tutaj w Polsce, i szerzej na forum Unii Europejskiej i NATO mówimy jednym językiem, wspólnie ten sam sposób nazywając problem, ten, który się rozgrywa po drugiej stronie naszej granicy. Ale też czas od słów przejść do czynu. Najwyższa pora na to, żeby Zachód zauważył, że za kolejnymi kryzysami, które się rozgrywają w tym regionie świata, stoi Putin i polityka business as usual wobec niego. A przecież taką obserwujemy na przykładzie Nord Stream dwa, który powstał już po aneksji Krymu przez Rosję, nie może być kontynuowana. Czas na zmianę polityki wobec Rosji, a nie tylko wobec Białorusi.